To co, może nic nie powiemy w tym odcinku?
Czasami najlepsza rozmowa to ta, której nikt nic nie powiedział. Cześć kochani.
Cześć, kochani.
Słuchacie nas, my mówimy, ale mamy nadzieję, że też my będziemy mogli siebie wzajemnie posłuchać. Myślę, że to jest bardzo ważne i też bardzo zapomniane we współczesnym świecie. Nie potrafimy słuchać. Nie potrafimy słuchać, bo zagłuszamy to, co jest tak istotne, to, co jest ważne, ten głos osób, które kochamy, które kochają nas, rzeczami, przyzwyczajeniami, no, które nam zatykają uszy. Ostatnio na spotkaniu z młodymi mówiłem coś takiego, że przez długie, długie lata w moim życiu były obecne słuchawki. Ja się nigdzie nie ruszałem z domu, gdziekolwiek nie szedłem, tam miałem w uszach słuchawki, a w nich muzykę. Bardzo głośną, najlepiej taką, żeby nie było słyszeć, żeby nie można było usłyszeć odgłosów z zewnątrz. Jeszcze wiecie, nie było takich słuchawek. Dzisiaj mam takie słuchawki z noise cancellingiem, że zakładam uszy i system dostosowuje tą ciszę, taką cyfrowo wygenerowaną, biorąc pod uwagę to, jak jest w otoczeniu. Natomiast kiedyś to było tak, że psułem sobie słuch, bo wkładałem słuchawki i bardzo głośna muza dopiero pozwalała na to, że ja nie słyszałem, co się dzieje dookoła.
Bardzo nie lubię, kiedy masz słuchawki na uszach.
A, no właśnie.
Ale znaczy, to akurat wynika z wielu rzeczy, nie? Praca w domu i tak dalej, ale generalnie dla mnie to jest taki obraz, kiedy widzę mojego męża w słuchawkach, nie słucham cię, nie chcę cię słyszeć teraz, nie mów do mnie. Ja też pewnie często jestem tak widziana oczami mojego męża, chociaż nie chodzę w słuchawkach, ale chodzę i coś robię, cały czas coś robię. I nawet kiedy mąż przybiega, żeby mi coś powiedzieć, to ja nie przerywam tego, czym jestem zajęta, bo przecież jestem zajęta, ale przecież słucham, bo mam podzielną uwagę, więc mogę cię wysłuchać. Ale właśnie mam taką myśl, że moja postawa często też nie pokazuje, nie zapewnia o tym, że ja chcę kogoś wysłuchać, że chcę drugiego człowieka usłyszeć, że chcę się zatrzymać, właśnie zostawić coś, co może jest teraz dla mnie ważne, ale jednak zostawić, żeby posłuchać. Myślę, że dla mężczyzn jest to szczególnie ważne, bo oni właśnie chcą o czymś powiedzieć, cali zaaferowani. I może nie zawsze nas to interesuje, bo chcą nam opowiedzieć właśnie o wyniku ostatniego meczu albo o nowinkach technologicznych A my niekoniecznie jesteśmy tym tak bardzo rozentuzjazmowane jak oni, ale możemy to pokazać.
I vice versa. Chodź, opowiem ci, co znalazłam na zakupach, w jakich promkach i w jakich cenach kupiłam to i to. No to jest właśnie to. Kiedyś Mark Gungor powiedział, że facet może być wszystkim dla kobiety, nie przyjaciółką.
Ale nie przyjaciółką.
No właśnie. Także to jest prawda o nas.
No tak, ale jeszcze chciałam właśnie dodać, że prawdą o was jest też to, że wy tej podzielności uwagi nie macie. I dlatego też wymagacie jej od nas.
Dlatego ja na przykład nie potrafię popatrzeć teraz na Monię. Nie popatrzyłem teraz, tylko patrzyłem się w obiektyw. No bo przecież trzeba patrzeć się w obiektyw, a tutaj chodzi o to, żeby jednak ktoś do mnie coś mówi. Nie no, żartuję oczywiście teraz, ale to tak trochę jest.
Ale no to jest akurat taka inna sytuacja, że nagrywamy do kamery. To w ogóle jest dziwne, że nie patrzycie na nas. To znaczy my tego nie widzimy, że wy na nas patrzycie. To akurat dość trudne, bo fajnie jest mówić do kogoś, kiedy widzisz, że jesteś wysłuchiwany, że ktoś właśnie chce cię z zapartym tchem wysłuchać, że rzeczywiście chce się dowiedzieć, co u ciebie słychać, co masz mi ciekawego do powiedzenia, a może nawet nie ciekawego, ale co masz mi do powiedzenia.
Myślę, że kluczem do tego słuchania jest to, żeby zrozumieć, że słuchanie jest podstawą komunikacji, słuchanie jest podstawą rozmowy. Więcej czasu spędzamy na słuchaniu w dobrej rozmowie niż na mówieniu. Jeśli ktoś jest dobrym rozmówcą, to znaczy, że potrafi słuchać. Już nie mówiąc o tym, że psychologia też tłumaczy to, że 70% komunikatu to jest przekaz niewerbalny, czyli to jest coś, co jest niewypowiedziane. Czyli nawet jeśli ja nie słucham, nawet jeśli ja nic nie powiem, to swoim ciałem mogę powiedzieć, słucham ciebie. Bo to mogą być nawet takie, wiecie, takie artykulacje takich aha, okej. My się tego uczymy, czytając książkę Jak słuchać, żeby dzieci do nas mówiły i jak mówić, żeby dzieci nas słuchały.
Dzieci do nas mówiły, czy maluchy.
I tam to jest niesamowite, ale łapiemy się na tym, że wtedy, kiedy my przyjmujemy to, co dziecko ma nam do zakomunikowania, nawet coś bardzo trudnego, bardzo jakiegoś takiego, może nawet nas raniącego na pozór, to kiedy powiemy tylko o, to dziecku wystarcza, bo to dziecko widzi, że my jesteśmy zaaferowani tym, co on właśnie przeżywa.
Czyli tutaj się sprawdza to bycie dobrym rozmówcą, że to jest przede wszystkim słuchanie. Rzeczywiście w relacji z dzieckiem możemy to zaobserwować, że on nie potrzebuje tego, żebyśmy my dopytywali na przykład albo jakoś komentowali to, co właśnie nam powiedział. Tylko przekonać to dziecko, które chce być wysłuchane, że rzeczywiście słuchamy. Ale właśnie na przykład tylko przytakując, on się wtedy sam rozwinie, on sam nam dopowie to, o co może chcielibyśmy dopytać. Ale też właśnie a propos dzieci mam taką myśl, że dzieci bardzo walczą o tą uważność naszą.
Że ja się czasem po prostu wkurzam i irytuję, kiedy widzę mojego męża w słuchawkach, ale nic z tym nie zrobię. Tylko, a dobra, ma słuchawki, już nie będę nic do niego mówić. Adaś tak nie zareaguje. Adaś ściągnie te słuchawki. Albo zakomunikuje mi, że mam zostawić to, co właśnie robię i spojrzeć na mnie. Mama, ale patrz na mnie. Nawet kiedy ja powiem, Adasiu, słucham cię. Ale nie widzę tego, że mnie słuchasz, mamo, patrz na mnie.
Gwałtownik. To jest właśnie to.
On czasem weźmie moją twarz, żeby ją obrócić w stronę swojej buźki, żebym ja zapewniła go o tym, że rzeczywiście go słucham, patrząc też na niego właśnie, okazując mu tą uważność, nie?
No zobacz, gwałtownicy zdobywają Królestwo Boże.
No.
Tylko wtedy jesteśmy w stanie zawalczyć o nas, nie? O właśnie o to nasze serce, nie? Że dziecko nie mówi, a dobra, już tyle razy próbowałem, spróbuję jeszcze raz, nie? Znaczy ono mówi, no tak, no chcę coś, chcę zawalczyć o najważniejszą przestrzeń mojego życia, o relację z rodzicami, więc będę o nią walczył. I nie będę myślał, a wiadomo, można dziecku powiedzieć, nie przeszkadzaj tatusiowi, bo tatuś pracuje. Nie? No i zdarza się coś takiego powiedzieć, nie? Natomiast dla dziecka ja jestem przede wszystkim tatą, nie? A co to jest tata? No to jest ten, który zawsze ma czas. To jest ten, który zawsze przytuli, który zawsze wysłucha, który zawsze będzie chciał się pobawić. Nie? I to jest właśnie to. To jest niesamowite. I w ogóle przypomniało mi się coś takiego, tak jak my czasem powtarzamy o złotym kwadransie, żeby w ciągu dnia znaleźć sobie ten kwadrans na spotkanie z małżonkiem, to jest coś takiego jak pierwsze 3 minuty. Kiedyś o tym czytaliśmy, że w momencie, kiedy my spotykamy się na przykład z dzieckiem po jego powrocie z przedszkola, nie? I on chce nam na przykład coś opowiedzieć, albo skądś wracamy i on się spotyka, to tak ważne jest to, żebyśmy niezależnie od tego, co robili, wtedy, kiedy to dziecko wraca do domu, albo kiedy wita się z nami w jakichś tam innych okolicznościach, to żebyśmy przez pierwsze 3 minuty byli cali dla niego. Uklęknęli, ukucnęli, żeby nasza twarz była na wysokości jego twarzy. Nawet nic nie mówiąc, po prostu być. Dziecko naprawdę te wszystkie emocje musi wypowiedzieć, musi wykrzyczeć czasem swoje serce, a naszą rolą jest to, żeby to przyjąć. I tak sobie myślę, czy w takiej relacji już dorosłej jesteśmy, bo o dziecku jasne, będziemy walczyć, nie? Ale w tej relacji w dorosłości.
Właśnie chciałam to powiedzieć, że ja teraz, jak nawet właśnie o tym opowiedziałeś, to ja się tak poczułam jak dziecko, które chciałoby, żebyś ty się zniżył do mojego poziomu, żeby jakby mieć też ciebie, twoje oczy na wysokości moich oczu. Wy to często akurat dostrzegacie, oglądając nas, kiedy my sobie tu gadamy. Jakby wiadomo, że ta forma jest taka wyjątkowa przez to, że mówimy jednak do kamery, ale dla mnie bardzo ważne jest to, żeby czuć się wysłuchiwana też przez Marcina.
Wynika to też z wielu rzeczy, już abstrahując od tego, ale potrzebuję takiej akceptacji też, takiego przytakiwania, takiego jakby twojego zrozumienia też, nie? Że, a nie na przykład tego, a czasem tak masz, że ty już w momencie, kiedy tu niby jednym uchem mnie słuchasz, to już myślisz o tym, co zaraz powiesz, nie?
Mhm.
No bo jakby tutaj też po to się spotykamy, to nie jest po prostu tylko nasza luźna rozmowa jednak, chociaż taką formę trochę przybrała, ale że dla mnie to jest bardzo ważne, żeby się wsłuchiwać w to, co ty, że ja się nie zastanawiam słuchając ciebie, co powiem za chwilę, tylko po prostu słucham tego, co do mnie mówisz, nie? Ja ci to okazuję.
Tak jest?
No myślę, że to odczuwasz, co?
Ale kiedy? Teraz czy w życiu?
Że tak jest. No właśnie w życiu różnie. Zależy, czym jestem zajęta, a czasem przecież swoimi bardzo ważnymi rzeczami. No tak.
No właśnie, więc nie chodzi o to, że my sobie teraz będziemy przygotowywać, chociaż to jest ważne. Tak, teraz jest ważna rozmowa, więc się przygotujmy i postarajmy się jak najlepiej przeżyć ten czas.
Znaczy ja myślę, że to jest ważne, żeby wypracować też właśnie pewne rzeczy, nie? Na przykład spotkać się, umówić się, że raz w miesiącu spotykamy się na dialog małżeński, raz w tygodniu. Na przykład co niedzielę siadamy na taką rozmowę. Nie żeby przegadać to, co nas czeka w zbliżającym się tygodniu, tylko żeby się wysłuchać, żeby wsłuchać się w to, co chcemy powiedzieć. Może właśnie, żeby nadać tej rozmowie taki wyjątkowy charakter, żeby być tylko dla siebie, żeby poświęcić sobie uwagę rzeczywiście.
Mhm. No ale dla mnie to jest podstawa. W sensie ja sobie nie wyobrażam, żeby mogło być inaczej, żeby do tego nie dążyć.
Ale...
Natomiast pójdźmy krok dalej, żeby w każdym spotkaniu, żeby w każdej rozmowie coś takiego było. Czy to nie chodzi o to, żeby sobie zrobić teraz, to jest tak jak, no nie wiem, mogę sobie to pomyśleć o tym, że ktoś idzie do kościoła, bo się trzeba pomodlić.
Mhm.
No i gdzie tu jest relacja z Bogiem?
Mhm.
To jest na takiej zasadzie.
No tak.
Pójdźmy raz w tygodniu na godzinę do kościoła, odbębnijmy i wtedy będzie wszystko załatwione.
Odpękajmy. Mhm.
Nie.
Mhm.
To jest minimum. A ja chcę się zachęcać do tego, żeby każde spotkanie z moją żoną było spotkaniem z oblubienicą moją.
Jej, ale akurat modlitwa to jest... Modlitwa jest akurat bardzo dobrym przykładem, bo często mamy z nią problem właśnie dlatego, że chcemy przegadać, nie? Że my chcemy tylko wypowiedzieć swoje, to co tam na języku, to co w sercu na języku powiemy i wiecie, amen. A nie ma tego czasu na słuchanie, nie?
Także może zachęćmy się wzajemnie do tego, żeby przede wszystkim uczyć się słuchać od tego, który jest jednym wielkim uchem. On też mówi, nie? Modlitwa żydowska to jest słuchaj Izraelu. Bóg do ciebie mówi. Słuchaj, słuchaj. Ale przede wszystkim Bóg jest niesamowitym słuchaczem i uczymy się od Niego tego słuchania. Najpierw Jego, a potem przez to przemienione nasze serce spróbujmy się usłyszeć w codzienności, właśnie wtedy, jak jest trudno, właśnie wtedy, jak się mijamy, właśnie wtedy, kiedy nie ma czasu na randkę, nie ma czasu na złoty kwadrans z małżonkiem, kiedy nie ma czasu, żeby sobie usiąść na dłuższą chwilę, nie ma czasu, cały czas powtarzamy. Żeby właśnie wtedy, w tym locie zauważyć siebie, wysłuchać siebie, nawet właśnie to w obserwacji zobaczyć, co mówi ciało mojej żony, co ono komunikuje. To jest, myślę, że...
I może skupić się też na tym, co komunikuje moje ciało często, kiedy mój współmałżonek chce mi coś powiedzieć. Bo mieliśmy też taką myśl, że mamy bardzo dużo przeszkadzajek w dzisiejszych czasach i mamy tu na myśli różne, na przykład właśnie urządzenia elektroniczne, telefony, z którymi się prawie nie rozstajemy i w które się tak wpatrujemy, a jednocześnie nie potrafimy wsłuchać w to, co ktoś chce do nas powiedzieć. Albo mówimy i przekonujemy, że przecież słuchamy, a jednocześnie scrollujemy, przewijamy. To jest nasz problem, że właśnie, że jest ciągle coś, co nas rozprasza, że nie potrafimy tej naszej uwagi skupić na drugim człowieku, że nie potrafimy zadbać o tą uważność.
Także może jak ktoś ma problem z telefonem komórkowym, z przewijaniem feedu w różnorakich portali społecznościowych, aplikacji społecznościowych, no to może teraz na chwilę, na 2 tygodnie przed świętami, może warto odłożyć ten telefon do szuflady i w ten sposób zrobić miejsce. Zrobić miejsce na tego drugiego, na to, co on mówi i czego my też potrzebujemy, bo każdy potrzebuje zostać wysłuchanym, ale też mamy takie doświadczenie, że najlepsze rozmowy są wtedy, kiedy po prostu nic się nie powiedziało i się posłuchało i wtedy jest takie wow, ale super, wysłuchałem go, wysłuchałem ją. Super, nawet nie dałem żadnej rady, po prostu wysłuchałem.
O, to jest najciekawsze, kiedy masz wrażenie, że nie pomogłeś tej drugiej osobie, nie pomogłaś, bo przecież nic nie powiedziałaś, a ta osoba jest tak bardzo zadowolona z tej rozmowy, bo czuła się wysłuchana. I dlatego my teraz kończymy już nasze gadanie, a wy zajmijcie się swoimi bliskimi osobami, wsłuchajcie się w to, co może one chcą wam powiedzieć, wsłuchajcie się w swoje serce, bo to serce też wam pokaże, które miejsca, nad którymi warto popracować i może właśnie wskaże osobę, której nie poświęciliście ostatnio uwagi, a która bardzo tej uwagi od was pragnie i potrzebuje. Zadanie na dziś. I do zobaczenia. <laughs>